Kolektywidualizm, część druga. Hale targowo-usługowe. A więc kolektywidualizm charakteryz- to jest ustrój, który się charakteryzuje przede wszystkim pracą i współpracą. Żeby można było wykonywać pracę, to trzeba mieć miejsce, gdzie tą pracę sprzedać. A więc jeden z podstawowych warunków do wykonywania pracy to jest przestrzeń e, dystrybucji, o, e, posiadanie przestrzeni dystrybucji, sprzedaży. Popyt, podaż, takie fundamenty ekonomii. I żeby mógł się e, odbywać e, popyt, to musi być zorganizowana przestrzeń do, do realizacji tego popytu, a więc hale targowo-usługowe. Tym się różni kolektywidualizm od komuny albo od kapitalizmu, że właśnie przede wszystkim koncentruje się na, tej, na tych podstawach ekonomii, jakim jest przede wszystkim stworzenie przestrzeni handlowej dla rynku rodzimego, rynku pracy rodzimego w danym obszarze. Żeby właśnie wszystkie, że tak powiem, zacofane kraje, które często właśnie no, nie mają tej technologii rozwiniętej, ale i których często bolączką jest zacofanie organizacji przestrzeni handlowej. Jest ta przestrzeń na zasadzie jeszcze takiego prymitywnego, prymitywnych rynków, tak jak w średniowieczu było, tak się praktycznie to nic nie zmieniło. Są miejsca, te dukty, gdzie chodzą ci kupujący i stragany, gdzie się wystawia towar. A więc no od zalania tysięcy lat, można powiedzieć, tak jak to było, tak jest cały czas bez zmian. A więc tutaj faktycznie byłoby to na pewno przynajmniej zorganizowane na takiej zasadzie, żeby były hale, zabudowane hale, budynki, gdzie w upalne dni lekkie chłodzenie, żeby jakaś tam w miarę komfortowa temperatura była i w, oczywiście zimą, w mroźne dni też i odpowiednio komfortowe oświetlenie i ogrzewanie, nie? A więc y, komfortowe w miarę warunki do, do robienia handlu. Dlatego hale targowo-usługowe. O ironio, chodziłem z tym tematem już dość dawno po różnego rodzaju instytucjach i powiem, no niestety ku mojemu zdziwieniu, że wielu, wiele instytucji, nie wiem dlaczego, nie było tym zainteresowane.
No i e, jednym właśnie z fundamentów kolektywidualizmu byłyby te hale targowo-usługowe. I teraz tak, co to daje? Przede wszystkim daje możliwość dość e, bezpiecznego przede wszystkim funkcjonowania małych i średnich przedsiębiorstw, ponieważ w tych halach targowo-usługowych mogliby się wystawiać jakieś różnego rodzaju drobni producenci, lokalni lub z danego jakiegoś tam okręgu i usługodawcy, tak samo lokalni z danego okręgu. Mieliby o tyle przewagę nad różnego rodzaju gigantami handlowymi, jakimi są na przykład hipermarkety, żeby były tam dla nich stworzone warunki za dogodne pieniądze. Nie za jakieś tam koszmarne, wygórowane opłaty, tylko za w miarę dogodne pieniądze. Ponadto mogłyby być różnego rodzaju yy, okresy promocyjne, czyli właśnie zamiast socjali, zamiast różnego rodzaju tego typu yy, benefitów, no ja mówię, socjal, ja jestem za socjalami, ale w pełni u, yy, uprawnionymi, czyli faktycznie jak yy, dana osoba jest yy, chora, nie ma możliwości świadczenia pracy, albo jest bardzo możliwe, albo ograniczona do tego świadczenia pracy, no nie ma za bardzo wyjścia, no to wtedy faktycznie takim ludziom należy się socjal, żeby po prostu mogli przetrwać, nie? Żeby mogli jakoś funkcjonować. Ale <clears throat> w sytuacji, kiedy w sytuacji, kiedy nie ma takiej konieczności, kiedy nie jest ta osoba e, faktycznie jakoś chora w sposób udokumentowany, no to nie, no to albo pracuje u kogoś, albo zakłada własną działalność i wykonuje własne jakieś tam świadczy usługi lub jakąś robi produkcję. No i właśnie, żeby ułatwić do sprzedaży tej produkcji lub usług, byłyby te hale targowo-usługowe. Usługowe. Zakładam, żeby tych hal było dość dużo, żeby faktycznie komfortowo było w różnych miejscach na danym obszarze, żeby po prostu innymi słowy różnego rodzaju lokalni producenci lub usługodawcy nie musieli gdzieś do tych hal jako swoich miejsc pracy daleko dojeżdżać. Ponadto uwa- uważam, że właśnie preferencyjne warunki, przepraszam, dla początkujących, Czyli różnego rodzaju właśnie tutaj, zamiast socjali, to tutaj mocno obniżone opłaty za wystawianie się ze swoim towarem przez jakiś na przykład początkowy okres jego działalności. Czyli wędka. Nie ryba, tylko wędka. Dawanie tak zwanej wędki. A współpraca, czyli właśnie takie hale targowo-usługowe zawsze prędzej czy później e, integrują. No można nakłaniać do integrowania, żeby właśnie w tych halach ludzie e, tworzyli różnego rodzaju takie właśnie zorganizowane branże, czyli e, łączenie się w branż, czyli łączenie. E, Łączenie się w takie grupy branżowe, czyli tworzenie różnego rodzaju właśnie grup branżowych. Jak najbardziej mogłoby być to nawet w takich halach targowo-usługowych promowane, a więc yy, będąc w grupie branżowej ma się jakieś dodatkowe przywileje. Prosta sprawa. No i to by się właśnie różniło od kapitalizmu i od komunizmu takimi właśnie mechanizmami fizycznymi, gdzie jest zarazem stworzone są warunki do własnej działalności, a zarazem nie ma jakiegoś wygórowanego rozdawnictwa. Ja już te projekty składałem naprawdę nie raz, nie dwa, do niejednego, do niejednej grupy politycznej, no ale no nie byli tym zainteresowani. No, bynajmniej kolektyw Dualis właśnie czymś takim by się charakteryzował. Uważam, że to by było bardzo rozsądne rozwiązanie, bardzo pragmatyczne, bardzo rozwojowe. Yy... Uważam, że warto się nad tym naprawdę zastanowić. Warto przedsięwziąć takie projekty pod uwagę. Po prostu warto takie przedsięwzięcia wziąć pod uwagę, takie właśnie hale targowo-usługowe. Uważam, że bardzo mocno by one wspomogły taki właśnie, taką lokalną przedsiębiorczość, a być może by były super miejscami dla różnego rodzaju takich startupów, do właśnie takiego fizycznego wytwarzania produktu i usług, a nie tylko do jakiegoś fantazjowania, a więc do takiego prawdziwego wytwarzania produktu krajowego brutto. No powiem tak, Ponad dziesięć lat ja próbowałem te tematy gdzieś przeforsować. Bardzo ciężko, praktycznie jest to niemożliwe. Może tym razem, może tym razem jakoś przy jakichś kolejnych zmianach, może zmianie ustroju, to się jakoś tam zastanowią się nad tym ci najmądrzejsi i, i wezmą to pod rozwagę, że ma to sens. No dobra, to by było wszystko. Na razie, pomyślcie o tym. See you later.